Salam alaikum.
Szczęść Boże.
А, валейкум салам, Баша.
Szczęść Boże.
Привет.
Przyjechałaś, czekałam na ciebie.
Приехала, я ждала тебя.
Мне очень приятно.
Bardzo mi miło. Jak się czujesz?
Хорошо, как у тебя?
А ничего, как
Wszystko dobrze.
To jest, to jest Leila, kobieta, od której zaczęła się przygoda moja z Pankisi, która zaprosiła mnie do swojego domu, przyjęła mnie w swoim domu, w której mieszkałam, u której poznałam Abu, e, całą jej rodzinę i tutaj zaczęliśmy działać, żyć i mieszkać.
добралась. Увидела ее, почувствовала, знаете, чем она отличалась?
Zobaczyłam ją i poczułam. Ona się wyróżniała.
Она всегда помогала, она бегала, она была очень энергичная, она как будто похожа была в чем-то на меня.
Wszystkim pomagała, biegała, była bardzo energiczna. Była taka podobna do mnie.
Ее энергичность, ее душа такая открытая она была, очень открытая, она улыбающая, и я этим заметила ее.
Jej energia, jej dusza taka otwarta. Bardzo otwarta. I taką ją poznałam.
Zaczęło się od tego, że powiedziałam, że wrócę. Byłam na etapie już praktycznie odchowanych dzieci. Też byłam na takim etapie prywatnego życia, że można powiedzieć na rozdrożu po podejmowaniu decyzji różnych. No i Pankisi się zdarzyło w pewnym momencie, w pewnym czasie. I to było coś takiego ekscytującego, znaczy było coś, co przytrafiło się przez przypadek.
Баша, она есть и хороший босс, и хорошая подруга, и хорошая сестра, так сказать.
Basia jest dobrym szefem, dobrą koleżanką i dobrą siostrą.
Она умеет все, она, она очень молодец.
Ona potrafi wszystko. Jest bardzo dzielną kobietą.
A teraz pokażę wam, e, znaczy Leila pokaże, jak się przygotowuje chinkali. E, jesteśmy w Pankisi, jesteśmy w świecie muzułmańskim i tutaj chinkali jest przygotowywane bez wieprzowiny. E, używa się e, mięsa baraniego lub z krowy. Leila, jak długo robiła już chinkali?
Leila, jak długo robisz chinkali?
Jak, jak długo?
Kiedy zrobiłaś je po raz pierwszy?
Когда ты начала первый раз делать хинкали?
А, первый раз, это у нас все знают.
Pierwszy raz? Wszystkie kobiety tutaj to potrafią.
<laughs> Это не, здесь не надо,
Это от, от детства?
Nawet nie wiem, wszystkie to znamy.
здесь не надо изучать, все знают.
Скажи, jaki sekret jest?
Jaki jest sekret?
Если у тебя есть все натуральное, это уже вкусное.
Jeśli wszystkie składniki masz naturalne, to na pewno będzie smaczne.
Едите натуральный, натуральную э, еду, тогда ничего не будет.
Jeśli będziesz jeść naturalne produkty, to będziesz zdrowa i piękna.
Все будет нормально и здоровые, и красивые.
I szczęśliwie. I jednym z punktów, do którego, który mnie zatrzymał tutaj, tak, jedna rzecz, to jest naturalne jedzenie. W Pankisi jest wszystko ekologiczne, wszystko jest naturalne, jest przepyszne. Nie używają chemii do, do hodowli, do produkcji. Wszystko rośnie w ogrodzie i Leila większość produktów ma z ogrodu. Więc każdy, kto przyjeżdża do Pankisi, naprawdę ma super zdrową kuchnię. To jest miejsce, to jest dom, gdzie nie tylko z turystami przyjeżdżamy i korzystamy z, z tego, co nam oferuje Leila, ale to też jest takie miejsce, jedno z kilku miejsc w Pankisi, które mogę powiedzieć, że to jest mój dom.